Czeka nas, mam nadzieję, fantastyczne spotkanie. Oby dopisał poziom, a będziemy oglądać emocjonujące widowisko. Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. A ze stanowisk komentatorskich witają się z Państwem zwarci i gotowi Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Widzew Łódź zmierzy się z Jagiellonią Białystok.
Mam nadzieję, że wszyscy przygotowali sobie już jakieś przekąski, bo zapewniam, że od tego meczu nie będzie się można oderwać ani na minutę.
Rozwija się akcja, bramka już blisko. Ciekawe, jak rozwiążą ten atak. I teraz dobrze się tu zachowali w defensywie. Zablokowali tę centrę. Sporo przestrzeni, by się urwać skrzydłem. Ułożone dośrodkowanie w pole karne. No i nic z tego nie wyjdzie. Może teraz dobrze dograć do partnerów. I dobrze teraz bramkarz, pewnie. Wrzuca piłkę przed bramkę. Oj, jeszcze mogą mieć kłopoty. Piłka w kierunku bramkarza, ten spokojnie interweniuje. No, teraz ładnie z piłką na połowie rywala. Przerywa to dośrodkowanie pewnym wybiciem. Wjeżdża jak w masło. Naciskają. I teraz Jagiellonia przy piłce. Okazja na prowadzenie. Teraz posyła piłkę na rzut rożny za linię końcową.
Wrzutka w szesnastkę. Wybicie. Obrońca pokazał, że zna swój fach. Uwaga, będzie szansa bramkowa. Nadal niebezpiecznie. Przypomnijmy sobie, jak było ostatnio. Wtedy to Jagiellonia była górą w starciu ze Śląskiem Wrocław. Jak myślisz, Jacku, uda im się dzisiaj wygrać?
Ostatnio, grając przed własną publicznością, pokonali rywali 1-0, zaimponowali w defensywie. Myślę, że dziś mają ochotę znowu sięgnąć po wygraną. Nie przekreślałbym ich nawet.
Sędzia odgwizduje teraz spalonego. Tak więc przed nami tylko jedna dodatkowa minuta. Ma trochę miejsca na skrzydle, może ruszyć z piłką. Rzuca teraz piłkę do środka. Drodzy Państwo, oto przykład, jak nie wykańczać sytuacji. Naprawdę ma powody do niezadowolenia. A więc zaczynają. Druga połowa już trwa. Jak sądzisz, Jacku, jak będzie po przerwie? Bo o tym, co było wcześniej, lepiej chyba zapomnieć.
No tak, słychać zresztą coraz częstsze pokrzykiwania na trybunach. Strzelcie coś, kopnij prosto piłkę. Tyle wystarczy. Druga połowa zwyczajnie musi być lepsza.
Może im dać prowadzenie! Jest! Jest pierwsza w tym meczu bramka!
Tak to właśnie powinno wyglądać we współczesnym futbolu. Wysoki pressing często skutkuje takimi odbiorami i bramkami. Znakomita robota.
Oj, brakowało nam bramek w tym spotkaniu. Teraz nareszcie doczekaliśmy się. Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. Centra posłana w pole karne. Jest groźnie. Niby niezła próba jednak ponad bramką. Ot, taka główka do statystyk. Naprawdę udana interwencja. Baran.
Zobaczmy, rozwija się ten atak. Są już coraz bliżej bramki. Mocno teraz uderzył, ale zupełnie niecelnie.
Z tej odległości mógł się chyba pokusić o bardziej techniczne uderzenie.
Jaga dostrzega teraz szansę w bocznym sektorze boiska. A teraz? Ale bramkarz teraz bardzo dobrze.
Czas upływa nieubłaganie. Wiedzą o tym piłkarze, wiedzą też kibice. Gromkim dopingiem domagając się wyrównującej bramki.
Może być groźnie. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Jagiellonia coraz bliżej bramki. Co teraz zrobią? Może zabić ten mecz! Nie ma! Pokazał teraz klasę.
No, gdyby to wpadło, byłoby już po meczu. Do końca wprawdzie niewiele, ale jeśli uda się wywalczyć remis, to także dzięki tej interwencji.
Teraz oni mają piłkę. Zobaczymy, co z nią zrobią. Dobre przerwanie akcji rywala. I ładnie mija teraz rywala. Czy zdoła strzelić? Tu musi być gol! Tak, proszę Państwa, to jego druga bramka w tym spotkaniu. Ma naprawdę ogień w nogach.
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach. Gdyby tego nie wykorzystali, okryliby się wstydem. Przewaga 2 na 1. To musiała paść bramka.
2-0. Gramy dalej. Mamy doliczone 2 minuty. To niewiele, ale gra była płynna, bez większych przestojów.
Sędzia kończy spotkanie. Drużyna przyjezdna wywalczyła 3 punkty na obcym terenie.
Tak zawsze należy grać i wygrywać w lidze, Tomku. Dwie bramki przewagi świadczą same za siebie.